Siema, w dzisiejszym filmie zobaczycie moją najszczęśliwszą próbę pobicia rekordu świata w przejściu Minecrafta oraz zarazem mój nowy rekord w speedrunie, który jest aktualnym rekordem Polski. I nie mówię tych słów od tak, bo naprawdę będziecie w szoku w trakcie oglądania tego filmu, jakiego farta miałem w trakcie tej gierki oraz zobaczycie, jak byłem o krok od pobicia rekordu świata. Bez kapy jak coś. Polecam wszystkim oglądać film od początku do samego końca, bo serio mnie nadal na przykład szokuje to podejście, jak montuję ten film dla was. No i jeszcze nowe osoby chciałem zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, bo jesteśmy coraz bliżej World Recordu, a może akurat dzięki tej subskrypcji wpadniesz na mojego streama na YouTubie w idealnym momencie, kiedy akurat będę bić nowy rekord świata i będziesz mógł być świadkiem tego wydarzenia. Z góry dzięki i zapraszam was wszystkich do oglądania. trzy tysiące? A w sumie nie, w sumie stream nie trwa godzinę. Ja spojrzałem, że wiesz, że w godzinę streama nie mam na przykład pięć tysięcy, a jest w sumie, w sumie jeszcze dopiero czterdziesta czwarta minuta streama. Są czterdziesta szósta.
Mhm.
Nie mam pojęcia, o co chodzi, tak szczerze, przepraszam cię, ale serio, totalnie nie wiem, o co, o co chodzi, wiesz, tobie. Totalnie nie wiem, o co chodzi. O, w końcu normalny seed, bo jest pustynia, gram, nice. Dobra, gramy.
Nice. Pustynia? Gram.
Cieszę się, że ten, cieszę się, że ten licznik działa, no bo zawsze mnie to, ten, ostatnio właśnie przez ostatnie parę dni nie działał ten licznik, po prostu aktualizowało suby, siema Bush. Siema Mikols, siema Napierak. Nie no, Fister to niemożliwe.
Siema Bush.
To musi być Bush. A... Dobra, chyba nikogo nie ma w takim razie.
Te... No, ktoś tam jest, tylko jakoś ciężko się odezwać.
Halo. Halo. Działa.
Siema Bush.
Siema, siema.
Siema. Bush, ty żyjesz?
Dobrze. Mhm.
Fajnie.
Gra, to jak żyjesz, to graj speedruny, a nie się patrzysz.
Ten.
No właśnie, się owalasz cały dzień.
Mm, a wiesz, co mam odpalone?
Co masz odpalone?
Minecraft. I wiesz, co drugie mam odpalone?
O B S?
No, a wiesz co trzecie?
Stream on, on public?
Live Split.
A, live split.
Streama jeszcze nie.
A, okej.
A będę oglądał najlepszego streama na YouTubie.
No. Jest taki jeden.
Hmm, co by tu obejrzeć?
Jak on tam miał?
O, jest wioska.
D.
Nice. Jest ocean. No nie, no to nie jest chyba jakiś ocean dobry. No ale jaka minuta? Która minuta? Jezu, ale jestem dzisiaj cicho na streamie, nie wiem, nie mogę... Chcę się sfokusować full na grze jakoś, nie wiem, totalnie. O, Kasper, dzięki za trójkę, strasznie długi donate. Jakoś nie mogę się sfokusować w ogóle na grze, w sensie fokusuję się właśnie full na grze, a nie na prowadzeniu streama. W sensie to dobrze, ale też niedobrze. Bo nic nie mówię.
Przeczytać donata?
No, bo strasznie długi.
Eee, przepraszam, że mnie nie było na poprzednim live'ie i chyba na jeszcze poprzednim, ale sprawy szkolne, klasa siódma i wiesz. Pamiętasz mnie, jak nie, to X D, po co zmieniłeś...
Oj byczku, za co ty przepraszasz? Przecież to jest rozrywkowy stream, kurde, oglądasz se kiedy chcesz.
Eee, po co zmieniłeś G U I Skal z large na auto, bo nie rozumiem, jestem głupi.
Hejka ktoś, dzięki za pięć złotych. E, Nie jesteś głupi, ja to po prostu, po prostu mam ochotę ten, po prostu spodobało mi się granie teraz na takim.
Tak to się lepiej gra.
Proszę, pięć złota, boom. Okej. Jedno może być. Uuu, ale nuta. Yy, dzięki. Te pięć literek, które nie zdążyłem przeczytać, znowu. Dzięki za trójkę.
K M T F W.
Cztery w końcu. Dobra, off na razie na to serio, nie wiem, chcę się, chcę zagrać normalną gierkę jakąś. Chcę stryhardować coś, bo mam ochotę strasznie.
Ja teraz też jem kolację, więc nie będę się jakoś odzywał dużo. Jak coś.
Smacznego.
Dzięki.
No to ja właśnie najwięcej gadałem, jak jadłem kolację wczoraj na twoim streamie.
A ja tak nie umiem.
Okej. Okay. To przydałoby się, żeby ktokolwiek mówił, bo ja też...
Dobra, no to za-, czekaj. Napiję się herbaty.
Ludzi i tak interesuje gameplay, no ale, ale jak będzie taka tak cichutko, to tak dziwnie będzie. A ja... <gasps> No i pięknie, tylko... Jest lawa pulka, jest portal, tylko że nie mam jak wykopać tych dwóch bloków złota. No i to przepadnie raczej, niestety. No nie mam jak. Jakby piramida obok.
Idź do cave'a.
Co mówisz?
W tym, w tej fortecy u góry może być złoto.
Jest piramida, dobra, robię to, robię to.
Mo-, w tej fortecy po prawej stronie może być żelazo.
Ale i tak jest zatem piramida. Idę do piramidy. The Blood Gaming, The Blood Gaming, dzięki wielkie sponsora.
A.
Nie, szczerze opłaca się imo, bo tak to byłbym teraz sub pięć Nether. Oj, druga wioska. Tak to byłbym sub pięć Nether. Dlaczego tutaj nie dostałem respa, kurde? To bym miał wszystko pod ręką. Wydaje mi się, że będzie to bardziej opłacalne. Będę, byłbym sub pięć Nether, ale teraz będę sub siedem Nether, ale z dwoma blokami złota. At least. No chyba że tutaj jeszcze jakaś duża ilość złota mnie zaskoczy. To powiem dopiero, czy będzie worth, czy nie. Boom, boom. Oczywiście ja tutaj ludzie po... Po T N T przyszedłem, nie? Widzimy to black. A ja tą skrzynkę sprawdzałem. Słaba.
Nie no, nieważne co, i tak będzie worth w sumie.
Słaba.
osiemnaście złota, wiesz ile się kopie?
No tak, tak, bo ja tu...
To jest... No... To są cztery staki samorodków, nie?
No co jest?
Czyli dużo, no. Nie chcę mi się liczyć.
No kamie- ja bio- kopałbym wtedy kamiennym kilofem, no to strasznie długo by mi to zajęło, więc worth it. Flinta tylko nie mam. Będę mieć tego, z portalu w sumie. Tylko będę musiał półpłytką odpalać T N T. Dobra, to może z tej gierki może coś być, bo... No będzie siódma nether, ale nic nie szkodzi. Będę mieć dwa bloki złota, no chyba opłacalne. Rzucę od razu piglinom, pojawię się na fortecy.
W R.
Też jeszcze akordy, no tam, dobra, powiedzmy tysiąc dwieście stronghold jest. Czyli też dosyć bliski, cztery minuty biegnięcia, wyjście w, szesna-, e, w czternastej oczywiście.
W dziesiątej?
Nie no, w dziesiątej to nie wyjdę akurat. To już na sto procent.
Myślę, że wyjdziesz. Znajdziesz skrzynkę, w której będzie wszystko.
O matko boska, o matko boska.
Looting trzy?
Matko boska.
Trzeci raz w życiu.
Co to się stanęło?
Cicho, cicho, cicho. Dobra, o matko boska. Wyłączam muzykę wywaloną, ja chcę się skupić. Ja cię sunę.
Oj, oj, oj.
Cicho, nie róbcie na mnie presji.
Spokojnie, obserwuję ci tylko pięćdziesiąt tysięcy osób.
A, okej.
Okej.
Nie, spokojnie, tak by z tej gierki nic nie wyszło.
Ej, w sumie z tej gierki nic... Dobra, wycho...
Ej, śmiesznie jakby się pojawił na fortecy, co?
Tak będzie.
Nie, bo weź, zżygam się, cicho bądź. Nie róbcie tak, nie róbcie tak, bo serio. Dobra, wyłączę muzykę i cicho. Siódma minuta. Plus czterdzieści, minus osiemdziesiąt. Nie jest źle, nie jest źle. Zapowiedziałem kordy, dobra. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Wiesz, dwa, trzy blaze zabijam, już mam, nie?
Mhm.
Mhm.
Nawet na dwa blazy się da. Dwa razy po cztery, chłopie. Biom endermanowy tam jest. Wait! Ale i tak mam sztabki. Dobra, hmm. Co tu zrobić? Są dwa pigliny.
Traduj się najpierw.
Najpierw się tradenę, no.
Masz tu dużo piglinów.
No, sporo. Oj, żeby ta forteca była.
Perły.
Nie no.
O, co?
Nie no, i ma
Sześć pereł.
Ej, tak szybko. Co? Przecież tutaj nic... A nie, mam feku te rzeczy. Ej, serio tak szybko mi wytradowali?
siedem złota, sześć pereł. Pokczam.
Aha, bo ja złapałem to złoto.
Tak.
Uważaj.
Wybuduj sobie wieżę czy coś. No bo właśnie, gdzie ten gapa?
Aha.
O, co?
Jak coś to... Mm,
Cicho. Proszę, fortecą, looting trzy.
O kurde.
Proszę, forteca. Forteca.
Nie.
Jaka ładna, jaka przystojna.
Dziewiąta minuta. O ja.
Nie no, nie ma co, bo w drugą stronę i tak będę się wracać. Proszę, pigmeny, nie podejdźcie.
Jeszcze masz potki.
Słucham!
Dobra, spoko.
Ta i tak cię nie ten, nic nie zrobią.
Dobra, no tam nie lecę, bo jest jeden blaze. Jakby były dwa, to bym już nie szukał spawnera nawet. Oj, oj, oj. No chyba presja jednak, albo nie, no w sumie nie presja, nie mam presji jakoś wiel- wielkiej, tylko brak rozgrzewki.
Jest jeden blaze. No i dobra.
Dwie. Gdzie on poleciał? Pięć.
Ja ci kręcę.
Za mało.
Sześć.
Nie chcę tu schodzić, proszę. A, bo pigman mnie bije. Dobra, mogę go zabić. Nie chcę tam schodzić na dół. Proszę, dajcie tutaj szybko jednego.
Gapa zjedz.
Nie mam po co, nie mam po co. Dobra. No nie wiem, no czemu respa teraz nie mogę? One są w powietrzu, dobra, nice. Osiem.
Dobra. czterdzieści minus osiemdziesiąt.
Jesteś gotowy na obliczenie?
Burz.
Tak, tak, tak.
Dobra, nie cykam perły.
Nie, no, posejwuj te perły.
Bo... No, bo jeszcze popękają i będzie. Nie, co?
Jeszcze perły?
O.
X D.
D X.
No. Dobra, Buszu.
Ja jestem ready. Dużo, dużo się oddal, masz dużo pereł. <clears throat> Większa dokładność.
Strzeli we mnie. Zdążyłem pokazać. Dobra. W którą stronę to leciało? Czekaj. W lewo czy w prawo bardziej?
W stronę, w stronę, w te, w stronę tej wieży. To tak.
Ile mogę zostawić? Dobra, no.
E, w tysiąc czterysta na minus tysiąc dwieście. Blisko masz.
Powiedz jeszcze raz.
tysiąc czterysta na minus tysiąc dwieście. Około. Potem ci podam po, po, dokładne. Ale oba mniej, oba mniej niż te, co ba-, podałem.
tysiąc sto Podaj jeszcze raz.
E, minus, nie, z tysiąc, tysiąc czterysta na minus tysiąc dwieście.
Dobra, czyli teraz tu full. Dobra, czyli tysiąc czterysta mam siedemset kratek jeszcze. Czyli plus tysiąc czterysta minus tysiąc dwieście, tak?
Tak.
Jeszcze możesz jedną cyknąć.
piętnastominutowy lag. Okej. Jeszcze jedno mogę?
Mhm.
Tak.
Dobra, najwyżej jak w endzie będzie, wiesz, źle, nie? No to najwyżej ten. Nie mam tego. Najwyżej, wiesz, może być one i w tym, dobra. tysiąc dwieście, dobra. Ale słaby travel. Znaczy no, znaczy no, no słaby, no.
Nie no, y, słuchaj, no ja ci obliczyłem tak, żebyś miał jedną perłę jeszcze na end.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Czyli
Podaj dokładnie już.
tysiąc cztery, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy na mm, minus tysiąc sto osiemdziesiąt trzy.
Dobra, czyli prosta linia.
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy.
No nie, no teraz już pogubiłem się. Za dużo razy, trzy razy powiedziałeś. Podaj pierwsze.
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy.
No teraz trafić na portal room szybko. Jak trafię od razu, no to kurde. Za mnie?
Uuu.
Pękła. No jak jeszcze za mnie? Co?
Znowu pękła.
Jezu, wyjdę na górę po prostu i na bok idę. Dobra, czyli w tamtym miejscu, kurde.
Żeby nie misnąć.
No misnąć już nie misnę.
Wkopuj się po prostu.
Musi być jedna w portalu, tak?
Tak.
Mhm.
Najgorzej. Jest.
Dobra. Dawać portal.
<gasps> Nie!
Cicho.
Ale unlucky.
Zabrakło. No i czekaj.
Nie rób tego, proszę. Nie mam bloków na perch strats. Proszę, zatrzymaj się tam, błagam. Aha, stałem w tej plaźmie. Jezu, jakby tam już zaczęła, to bym miał world record. Aż jest, jest jeszcze in-game time w sumie. Może mi lagowało grę. Come on! No nie, no dlaczego? Nie mam bloków na perch strats. Tak to bym zrobił metodę specjalną. Mam T N T, niby mogę bloki zdobywać, ale jeszcze Endermana sprowokuję, będzie gorzej. Smoku, leć tam.
Ale chamska, nie?
No co ona robi? Ja... Gdzie ja stoję? Ja stoję za wieżą dosłownie.
Pójdź.
Teraz. Nie, nawet nie teraz. Co jest z tym smokiem? Teraz?
Tak, kręci się już, będzie się kręcić. Jest wysoko.
To jak wygląda pit? Okej. Jeszcze jedno łóżko.
Będzie.
Niech zleci już.
No będzie, będzie, nie? Jest.
Mhm.
Dobra, G G.
P B wleciało.
Chyba jest.
dwadzieścia jeden trzynaście.
Pokczam. Pokczam ludzie. Jest zajebista gierka, co?
No wiem, zarobiście, no cieszę się, ale... Normalniejszy smok i world record, spokojnie. Smoka się zabija w dziesięć, w dziesięć.
Jesteś pio- piąty na świecie.